Witam, dzień dobry moi drodzy. Dziś robimy horoskop miesięczny dla lwa. Na miesiąc grudzień zobaczymy pracę, zdrowie, miłość, finanse i tak dalej. Kartę wyroczni położymy na koniec. I zobaczymy, moi drodzy, co tu dla lwa na kolejny miesiąc grudzień. Zdrowie. Co przyjdzie nieoczekiwanie? Sprawy, wyroki sądowe. Finanse i praca dla naszego lwa. Miłość. Co w miłości? Dom i rodzina. Jaki rezultat miesiąca? Jaka wasza rola? Na co macie szansę? I karta wyrocznia. O Jezu, Marian i Barbara by mi się tutaj przewrócili. Jaka karta wyrocznia? I zobaczymy teraz, moi drodzy, dla lwa. Co tu w zdrowiu? <clears throat> Może być jakiś problem związany, ha, albo z jakimiś kobiecymi sprawami. Jeżeli jesteście mężczyzną, te karty pokazują, może być, mogą być takie dwie opcje. Może trzeba będzie pojechać szybko i ugasić jakiś pożar, pojechać do lekarza jeszcze. Nie wiem, co tu się może wy-, wydarzyć. E, wizyta jest jakaś ważna, pokazana. Może trzeba będzie podjechać na S O R, nikt nie umrze, nikomu się, y, jakaś wielka krzywda nie stanie. Może być tak, że jedziecie do tego lekarza. Tu się bardzo mi pokazują jakieś sprawy, słuchajcie, związane z kobiecymi sprawami. Może będziecie szybko lecieli jeszcze do lekarza, no bo potem przerwa świąteczna i różne takie rzeczy. Hmm. Kurde, może być to jakaś sytuacja związana ze zdrowiem waszej mamy, że trzeba będzie jeszcze podjechać, ogarnąć jakąś wizytę, no bo potem święta i długa przerwa i coś w tym stylu, bo karty pokazują dokładnie, że potem jest długa przerwa. Czyli będziecie się śpieszyli, żeby, nie wiem, jeszcze pojechać do lekarza, może odebrać jakieś wyniki, może podjechać jeszcze, wykupić jakieś leki, coś takiego lub związane sprawy z mamą. Co tu nieoczekiwanie przyjdzie?
Może być jakaś propozycja wyjazdu zagranicznego. Hmm. Albo jakaś rozmowa, która przyjdzie nagle i związana z jakąś osobą, która jest poza granicami kraju. Może trzeba będzie podjąć jakąś decyzję odnośnie, nie wiem, wyjazdu waszego dziecka, może ktoś was zaprasza, może tu będzie jakaś poważna rozmowa z jakąś osobą, która jest poza granicami, raczej niespodziewana, nieoczekiwana ta rozmowa. Może być nawet, wiecie, rzucenie słuchawką. Takie sytuacje nieoczekiwanie. Może z kimś się umawiacie na przykład na grudzień, że ktoś przyjedzie, coś w tym stylu, wy pojedziecie, a tu coś pójdzie nie tak moim zdaniem. Sprawy, wyroki sądowe, jeżeli wam się przytrafią w grudniu. O, moi drodzy, wy tutaj macie. Jest jakaś propozycja ewentualnie ugody. Moim zdaniem, może to będą mediacje. Wy w ogóle macie tak jakby jesteście w ekstra energii, boskiej energii, słuchajcie. Możecie mieć dobrego adwokata, też karty pokazują, wasz adwokat super wszystko ogarnia, ale jest tutaj jakaś propozycja ugody. Może będziecie się cieszyli na tą ugodę, ale to będzie tak jakby, jakby wasz adwokat jakby chciał was poprowadzić odpowiednią w tym momencie drogą, tak, do, do tej ugody. Uważam, że jest się z czego cieszyć. Nie wydaje mi się, żeby do końca, jeżeli to by miały być jakieś ugody, no, mogą zostać podpisane. Wy jesteście w bardzo dobrej energii, jeżeli macie jakąś sprawę, no tutaj ktoś wychodzi do Was z propozycją dogadania się, tak bym powiedziała, i Wy jesteście z tego powodu zadowoleni. Praca i finanse dla Lewka. Hmm. Możecie zastanawiać się nad odejściem z tej pracy na koniec roku. Jakoś mi się nie podobają tutaj. Jest przy Was, słuchajcie, przede wszystkim pokazuje się przy pracy, że ktoś może nadużywać Waszego zaufania, albo Wy wiecie, że coś jest nie halo przy tej pracy. Możecie zastanawiać się, czy nie poszukać sobie. Nie widzę, żebyście odchodzili do końca, ale te karty mówią o tym, że będziecie się zastanawiać, czy nie rzucić tego w cholerę i po nowym roku nie poszukać sobie czegoś nowego. Klimat jest taki średni, Wam powiem szczerze. Dlaczego? Bo tu jest jakaś nowa osoba. Pojawia się w pracy jakaś nowa osoba. Może być to nowa, młoda osoba. Nowa, młoda osoba po-, może się pojawiać w tej pracy. I teraz Wy jesteście tutaj jakąś osobą decyzyjną, być może w jakichś kwestiach i macie, nie wiem. Wszystko jest tak jakby Wy wszystko ogarniacie bardzo dobrze w tej pracy, ale pojawia się nowa, młoda osoba lub jakiś nowy plan e, przy tej firmie, nie bardzo Wam się to podoba. Czujecie jakieś zagrożenie, że coś może być nie tak z końcówką roku, że, że może zastanawiacie się, czy nie odejść. Niby pieniądze są, bo karty pokazują, że pieniądze będziecie mieli, tak, w grudniu. Tu nie pokazuje się nic złego, ale w tej pracy jest, nie wiem, osoba, która może zarządzać, albo ktoś, kto jest na takim, nie wiem, szczeblu, albo na, na takim stanowisku podobnym do waszego. Jest, mąci coś tutaj. Hmm. Mąci coś, czujecie, że jest nie halo.
Co niektórzy mogą zmieniać pracę przez wzgląd na to, że o, pracują z jakąś byłą, byłym. Coś takiego się też tutaj pokazuje. Może być jakaś myśl, że a po nowym roku to ja chyba. Przy pieniądzach jesteście, tu jest wszystko dobrze, tak? Mm, jakby. Za, nie, nie macie jakichś braków na pewno. Co w miłości? Lew ma propozycję nie do odrzucenia. Ja pierniczę. Kurde. I teraz tak, bardzo dobrze, tu są świetne rokowania na, od początku grudnia, prawie że do końca. Wy tu macie jakieś tąpnięcie między świętami a Sylwestrem, bo to jest w ogóle pokazana końcówka jakby, chyba że, chyba że spędzicie z tą osobą jakiś czas w święta i tak dalej. Ale kochani, karty pokazują, że ktoś wychodzi do Was z propozycją, są tutaj namiętności, spotkania, dobre wiadomości, bardzo dużo dobrego się dzieje. I nagle, tak jakby na koniec grudnia pokazuje się pauza i cisza. Dlaczego? Dlatego, że tu zapachniało stałym związkiem. Nie wiem, zaraz zobaczę. Bardzo dobre karty. Spotkania, namiętności. Ktoś sobie tutaj o Was marzył. Najprawdopodobniej jakaś osoba wychodzi do Was z propozycją. Przychodzi do Was jakaś osoba. Ktoś tutaj nie miał jakieś marzenia odnośnie Was. Słońce, radość, słuchajcie, przepiękne karty Wy macie. Tutaj są spotkania, jesteście zadowoleni. Jedna strona, druga strona. Wy idziecie, myślicie sobie, dobra, okej, podoba mi się ta osoba, chcę, nie wiem, spotykać się z tą osobą, albo chcę powrotu tej osoby. No, rewelacyjnie jest dla lwa. Ale końcówka, hmm. I tu są kwestie wspólnego zamieszkania. I tu jest kwestia, mogą być kwestie zaproszenia do domu albo wspólnego zamieszkania. I tu się pojawiają schody na koniec miesiąca, grudnia. Może być tak. Hmm. Dlaczego pustka? No bo bardzo tutaj pachnie mm, relacją, związkiem. Te wszystkie cztery karty mówią o relacji porządnej, o porządnym związku, o byciu razem na serio, na poważnie. I tu się, nie wiem, karty pokazują, dlaczego jest pustka, dlaczego zawieszenie tej znajomości. Bo jedna z osób chce czegoś więcej. No ładnie. Słuchajcie, no nie ma zamknięcia tej relacji, tylko zawieszenie. Więc nie wiem, moi drodzy, jaka rada jest na tą relację, na tą znajomość u Was. Pokazuje się w ogóle piękna miłość. Natomiast karty mówią, ty nie wychodź przed szereg, mm, bo tobie generalnie nie jest źle tak, jak jest w twoim życiu. Pozwól tej osobie zawalczyć. Taka jest rada na tą znajomość, na tą miłość. W ogóle piękna, szczera miłość tu się pokazuje. Tak jakby ludzie autentycznie się w sobie zakochali. Nie zadłużyli, wiecie. Tu nie chodzi o namiętności i tak dalej, to jest pokazana miłość. Dom i rodzina, grudzień.
Macie jakieś plany, tu są spotkania, są spotkania rodzinne. Są spotkania w gronie rodziny, ale to tak wiecie co? Są te spotkania w gronie rodziny, a tak jakbyście byli myślami gdzieś indziej. No tu się pokazuje tęsknota za kimś, a może będziecie w święta z rodziną, a będziecie myśleć gdzieś tam o kimś, właśnie o tej osobie. Tu są spotkania rodzinne, hmm. Ale dom i rodzina. Z jakichś powodów też te karty pokazują, że coś musi odejść. Coś musi odejść. Może macie jakiś kontakt jeszcze z jakąś byłą, z jakimś byłym, ale coś tu się takiego pokazuje, że pewne rzeczy muszą odejść, żeby był porządek jakby w waszym życiu, przy domu, przy rodzinie. To pewne rzeczy jakby jeszcze muszą odejść. Jaki rezultat miesiąca? Jesteście spełnieni, nerwowi, ale macie duże szanse na coś pięknego w życiu. Jesteście spełnieni. Tu karty pokazują, że są jakieś nerwy przez chwilę. Jaki rezultat? Macie szansę na coś pięknego. Rezultatem grudnia jest to, że pojawia się dla Was szansa na coś pięknego. Jesteście spełnieni, zadowoleni, tylko że tu pokazuje się taka jakaś nerwowość. Może przez to, że te, w tej miłości powstało zawieszenie. Hmm. Jaka Wasza rola? Waszą rolą jest zatrzymać kogoś, zatrzymać jakieś pieniądze, słuchajcie. Nie wydać za dużo, przytrzymać pieniądze w kieszeni, żebyście się potem nie musieli martwić. Tak dokładnie pokazują karty. Jest, są dwie opcje. Albo macie tutaj przytrzymać kogoś, nie puścić. Hmm. Hmm. Wtedy, kiedy coś się zadzieje złego na przykład. Może macie utrzymać jeszcze tą pracę, chociaż pokazuje się, że nie, coś tam jest mącenie jakieś, wcale nie macie ochoty. Myślicie, żeby to może w cholerę zostawić w przyszłym roku. Te karty pokazują, żeby nie podejmować pochopnych decyzji, przytrzymać pieniądze, czyli raczej nie wydać za dużo, bo karty pokazują, że te pieniądze, hmm, no nie wiem, czy ta praca, czy te pieniądze, to będzie, to jest Wam jeszcze potrzebne tak naprawdę. <clears throat> Taka Wasza rola. Na co macie szansę? W ogóle to macie po grudniu szansę, karty od razu pokazują na lepszą pracę i większe pieniądze. Na co macie szansę? Na zamknięcie jakiegoś rozdziału. Przy rodzinie Wy to macie i najprawdopodobniej przy pracy też. Pożegnanie starych klimatów, starych tematów, podjęcie jakichś ważnych decyzji odnośnie chociażby zarabiania. Macie szansę tutaj na lepszą pracę, na większe pieniądze. Po grudniu, hmm, moim zdaniem po grudniu, bo te karty pokazują, że w grudniu macie szansę coś ocenić i stwierdzić, co już Wam nie leży i co już Wam nie służy. Kartę wyciągnęliśmy intencja od wyroczni dla lewka. To zobaczymy, moi drodzy.
Na jakim etapie podróży przez życie jest lew? Celowe, jasne intencje mają moc zmienić świat. Twoje cele zostaną osiągnięte. Pełne inspiracji intencje są niczym magiczne strzały wystrzelone w niebo. Wszechświat przynosi Ci dar, pokazując, że trafiłeś do celu. Uświadom sobie jednak, że nie musisz całej pracy wykonywać samodzielnie. Inni mogą pomóc Ci współtworzyć rzeczywistość. Łączysz się z mocą, z mocą Twoich intencji, wysyłając je na zewnątrz i pozwalając, żeby siła synchronizacji zadziałała w magiczny sposób. Może dobre intencje innych osób zainspirują Cię, żebyś sam wysłał ku światu własne. Pokaż, jakie życie chcesz prowadzić. Żyj świadomie, mając jasny cel i zachowując niezbędny dystans. Tyle dla lwa, moi drodzy. Pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia.